Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Będziemy wspólnie komentować mecz towarzyski. Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Zaczynamy. Wisła Kraków, pierwsze kopnięcie. No, może być groźnie. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Marcelo. Rodriguez. Gareth Bale. Benzema. Wrzucił w pole karne. Benzema! Ach, dosięgnął piłki, brawo. Muszą uważać gracze Wisły Kraków, wciąż w defensywie. Rzut rożny dla rywala. Dobra okazja. Piłka poza boiskiem, kolejny rzut rożny. Dobrze uderzył głową. Fantastyczna dyspozycja bramkarza. Paweł Brożek. I rozpoczną królewscy od wrzutu z autu. Pepe. Fatalne podanie, no i strata. Stilić. Świetnie zagrał. Uderzenie w stronę bramki. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Piłka wychodzi na aut, rozpocznie Wisła. Stilić. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Gareth Bale. Toni Kroos. Może grać na lewo. Out. Piłka dla Wisły. Dudka. Burliga. Out. Real Madryt wznowi grę. Sergio Ramos. Rodriguez. Benzema. Szansa! Cristiano Ronaldo, ach, jak on to obronił! Stilić.
Rodriguez. Kroos. Emanuel Sarki. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Nieraz taka sytuacja, gdy rywal jest zdecydowanie lepszy, silniejszy, mobilizuje niesłychanie zespół. Właśnie tak jest dokładnie z drużyną Wisły Kraków.
Jazda, jazda, biała gwiazda. To znane powiedzenie i przyśpiewka kibiców. Zobaczymy, czy dzisiaj będą mieli okazję do radości.
Cristiano Ronaldo. Czy oddaje strzał? Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego. Bramkarz za chwilę wprowadzi piłkę do gry. Semir Stilić. Gareth Bale. Toni Kroos. Arbiter odgwizduje faul piłkarza Realu Madryt. Wprowadzają piłkę od razu do gry. Paweł Brożek. Jest szansa na groźną akcję. No, będzie gol! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
Wisła Kraków niespodziewanie prowadzi. A teraz Cristiano Ronaldo. Strata w środkowej strefie boiska. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Burliga. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Słusznie arbiter przerywa teraz grę. Faul zawodnika Realu. Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Emanuel Sarki. Trafił w poprzeczkę. Piłka nadal na boisku. Piłka wychodzi na aut. Rozpocznie Wisła.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Paweł Brożek. Czy utrzyma się przy piłce? Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Gareth Bale. Rodriguez. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Ma czas, żeby dośrodkować. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Sergio Ramos. Rodriguez. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. Cristiano Ronaldo. Popatrzmy ponownie, jak Cristiano Ronaldo wywiódł w pole przeciwników i zdobył gola. To jest cały on, świetny gol strzelony głową.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Widać, że ćwiczyli takie zagranie na treningach.
Remis po pierwszej połowie meczu jest jeden do jednego. Żadnej z drużyn nie udało się uzyskać.
Informujemy, że wyjście z trybuny zachodniej jest w remoncie i nie będzie dostępne.
Ruszyli drugie czterdzieści pięć minut.
Po zakończeniu meczu prosimy opuścić stadion, korzystając z innego wyjścia.
Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? I będą mieli rzut rożny. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował.
Świetnie zachował się w tej sytuacji. Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
Będzie szansa na bramkę. Dośrodkowanie, ach, może być groźnie. Piłka opuściła pole gry. Emanuel Sarki.
Benzema. Mamy faul ze strony piłkarza Realu Madryt. Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. No, dobra okazja będzie. Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Dośrodkowanie w pole karne. Paweł Brożek. Fantastyczna parada. Sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny dla Wisły. Możemy zapoznać się ze statystyką. Jest rzut karny dla Wisły.
Trafia!
Piłka wpada do siatki. Przy powtórce mogę powiedzieć jedno. Tak się wykonuje jedenastka.
Czasem po twarzy zawodnika widać, że może nie strzelić karnego. On od początku wyglądał mi na takiego, który trafi.
Prowadzenie Wisły Kraków. Sergio Ramos. Marcelo. Blisko pole karne, może strzelać. Rodriguez. Przyjął i odgrywa z powrotem. Toni Kroos. Rodriguez. Kroos. Rodriguez. Znakomicie w tempo. Uderza, broni i grają dalej. I będziemy mieli kolejny rzut rożny, który to już z rzędu. Toni Kroos. Wow, jeden, drugi, trzeci, a dobra główka. Piłka w siatce, brawo, remis. Ależ kapitalnie wprowadził się do gry. Zdążył pojawić się na boisku i już jest gol w jego wykonaniu.
Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
No, po tym pięknym golu mamy remis, ładny mecz i wielkie emocje.
Rodriguez. Benzema. Gareth Bale. Dobrze zagrał. Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Dobre przejęcie, brawo. Ależ akcja. Zdecydował się na strzał.
Przypominamy kibicom drużyny goszczącej, że ze względów bezpieczeństwa przez piętnaście minut po ostatnim gwizdku nie będą mogli opuścić stadionu.
Sadlok.
Przepraszamy za jakiekolwiek utrudnienia.
Jednak sędzia nie przerwał gry. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
Rodriguez. Ależ niesamowity atak obrońcy. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Strzela! No, gdyby nie on, byłby gol. Stilić. Paweł Brożek. Słusznie, arbiter przerywa teraz grę. Faul zawodnika Realu. Spójrzmy na statystykę i zobaczmy, ile razy faulowały oba zespoły. No i świetnie piąstkuje. Marcelo. Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska. Pepe. Rodriguez. Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Dobra centra, oby tego nie zmarnował. Paweł Brożek. Out. Piłka dla Wisły. Trener nie ma innego wyjścia, zawodnik jest kontuzjowany, będzie zmiana. Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie, a tak to piłka przechwycona. Sergio Ramos. Benzema.
Ale znakomicie! Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Dośrodkował Sergio Ramos! Piękne uderzenie z woleja. Piłka w siatce. To chyba pieczętuje ich zwycięstwo. Mamy powtórkę bramki, która może dać im zwycięstwo.
To był idealny moment na zadanie ostatecznego ciosu. Za chwilę koniec spotkania.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
Rodriguez. Alan Uryga. Burliga. Emanuel Sarki. Czy to wykorzysta? Szansa! Udało im się wyrównać w samej końcówce. Popatrzmy na powtórkę i na zaskoczenie rywala.
Trudno się dziwić, skazywani byli na porażkę, a jednak remisują. Mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry. Fantastyczne emocje.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa. Przechwycił dośrodkowanie. Rodriguez. Atak Wiślaków. Nie rezygnują, do końca niewiele, chcą wygrać. dziewięćdziesiąt minut regulaminowego czasu gry poza nami. Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis. Rozpoczynamy dogrywkę, która powinna wyłonić zwycięzcę w tym spotkaniu. Marcelo. Rodriguez. Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo. Brawo za to wejście, wykazał się teraz sporym opanowaniem. Będzie można zagrać na lewą stronę. Toni Kroos. Pepe. A teraz Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Mogli prowadzić, ale spudłował. To niesamowite. Od kilku minut próbują zagrozić rywalowi z rzutu rożnego. Cristiano Ronaldo. Fantastyczna dyspozycja bramkarza.
Paweł Brożek. Czy to wykorzysta? Uderza! Bramka i to oni teraz prowadzą w tym meczu. Ta bramka, której powtórkę oglądamy, daje im przewagę psychiczną nad przeciwnikiem.
Wprawdzie to dopiero pierwsze trafienie w dogrywce, ale wygląda na to, że może być decydujące.
Ależ ma ambicje ten chłopak. Ta kontuzja musiała być bolesna, ale teraz już gotowy do wejścia na boisko.
Na szczęście, mimo że bolesna, okazała się mniej poważna niż początkowo sądziliśmy.
Marcelo. Rodriguez. Kroos. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Stilić. Będzie szansa na bramkę. Chyba nie popatrzył, gdzie są koledzy. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Będzie strzelał? Trener musi dokonać zmiany z powodu kontuzji gracza. Są zmęczeni, a jeszcze druga połowa dogrywki przed nimi. Marcelo. Jak zareaguje arbiter? I mamy żółtą kartkę dla zawodnika Wisły.
Ale sędzia nie miał tutaj żadnych wątpliwości.
Chyba nikt przed tym spotkaniem nie przewidywał takiego przebiegu wydarzeń. Prowadzą, a do końca... Cristiano Ronaldo. Nie wiem, który to już rzut rożny z rzędu. Pomyliłem się w liczeniu. Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę. Marcelo. W pole karne do Ronaldo. Niestety nic z tego nie... Jest okazja wyrównania do końca już niewiele. Kibice tej drużyny mogą teraz delektować się tym golem. Wyrównanie i to w takim momencie.
Cóż za dramaturgia! Pokazali, że trzeba zawsze w sporcie grać do końca.
Emanuel Sarki.
Kolejny raz udanie interweniuje. Hernandez. Dobrze, wygrał to starcie. Teraz Cristiano Ronaldo. Rodriguez. No, może być groźnie, wysokie podanie do Chicharito. Dobre, ofensywne wyjście. Oddaje strzał. Bramka w końcówce dająca im prowadzenie, jaka radość. Spójrzmy, Włodek, jaka radość wśród graczy krakowskiej Wisły. Kto wie, czy ta bramka w dogrywce nie będzie decydująca.
Zapowiadało się na rzuty karne, wszyscy się szykowali, a tymczasem może uda im się utrzymać ten wynik do końca meczu.
Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Koniec dogrywki, koniec stu dwudziestu morderczych minut walki.
Informujemy, że po meczu zostaną postawione dodatkowe pociągi.
Trzeba przyznać, że sprawiają ogromną niespodziankę, zwyciężając w tym spotkaniu.
Dla zachowania bezpieczeństwa.
Można powiedzieć wręcz o sensacji. Gdyby przed meczem ktoś typował remis, uznano by go za niepoważnego. Tymczasem wyjeżdżają jako zwycięzcy.